No więc John Wick zmienił zaimki, założył spódnicę, zmienił się w balerinę i wiecie co? Nie pierdoli się w tańcu.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Jeżeli zastanawiacie się, czy warto wybrać się do kina na film Ballerina, czyli spin-off Johna Wicka osadzony dokładnie w tym samym uniwersum, oto moja recenzja bez spoilerów, która odpowie wam na to pytanie. Na wstępie zaznaczę, że jestem fanem filmów o Johnie Wicku i uwielbiam w zasadzie porówno wszystkie cztery części. Nie było słabej, przy czym ta ostatnia, czwarta, jest absolutnym pikiem, to znaczy nie powstało nic lepszego. Mistrzostwem tańca z bronią, pomysłowej choreografii i inscenizacji brutalnej akcji w świecie przepełnionym tajemniczymi zakonami płatnych zabójców. I skoro John Wick cztery był tak fantastyczny, to muszę przyznać, że miałem niemałe obawy idąc do kina na Ballerinę, biorąc też pod uwagę kontekst produkcji właśnie tego tytułu.
When you think of me, you should think of fire.
To jest spin-off opowiadający historię Eve, czyli zabójczyni z tego samego zakonu ruskiej Romy, co John Wick, która podobnie jak on łamie zasady, żeby podążyć śladem zemsty i prywatnych porachunków. Miałem obawy, ponieważ po pierwsze, reżyserem filmu jest pan Len Wiseman, który nie licząc jednej części Die Hard, czyli Szklanej Pułapki, to jest czwórka, nie ma na swoim koncie dobrych filmów. Ma za to e, całą serię filmów e, spod znaku Underworld, z których każdy kolejny był coraz bardziej gówniany. I po drugie, m, film był dość długo w produkcji i zakulisowo były pewne problemy. Wiadomo między innymi, tak nieoficjalnie, że to Chad Stahelski, czyli reżyser wszystkich części Johna Wicka, jest faktycznym reżyserem Balleriny, bo musiał sprzątać po Lenie Wisemanie podczas trzymiesięcznych dokrętek, które zmieniły cały film. Przy tym, jak szedłem do kina, też nie było jeszcze żadnych recenzji, co jest dość rzadkie w przypadku takich premier, więc nie miałem pojęcia, czego się spodziewać. Szedłem do kina pełen obaw, ale jednocześnie zostawiając duży margines na to, żeby się pozytywnie zaskoczyć. I wiecie co? Pierwsza połowa filmu, a nawet pierwsze kilkanaście minut rozwiało większość moich wątpliwości. Po pierwsze, ten film wie, po co na niego przyszedłeś i nie marnuje twojego czasu. Potrzebuje dwóch minut, żeby pokazać ci to, co w tej serii najlepsze, czyli spektakularne i doskonale zrealizowane sceny brutalnej walki wręcz i gun kata, czyli z użyciem broni palnej. Wiecie, ja wciąż dochodzę do siebie po ostatniej części Mission Impossible, która zalała mnie w pierwszych trzydziestu minutach filmu nadmierną ilością ekspozycji, dialogów, pieprzenia, gadania, gadania, gadania o tym, jakie to wszystko, co będzie się działo, jest ważne, jakie to będzie ekscytujące, jeżeli faktycznie wytrzymam te trzydzieści czy czterdzieści minut. A Ballerina, jak już powiedziałem, nie pierdoli się w tańcu. Akcję dostajemy od razu i od początku do końca. Ten film przeskakuje niezwykle sprawnie od bitu do bitu fabularnego. Jest zero dłużyzn, jest zero psychologizowania, które nie pasowałoby do tego rodzaju kina.
Jest samo gęste. Ten film wie, czym jest i wie, po co przyszliśmy, dając nam dokładnie to, czego oczekujemy. Wiecie, w czasach, w których filmy nadmiernie próbują psychologizować postaci, nadmiernie próbują włączać jakieś takie aspekty traumy, e, problemów mentalnych albo złamanego serca, ten film mówi: nie, nie, to jest John Wick. W Johnie Wicku był wątek zmarłej żony, ale on naprawdę gdzieś tam schodził w końcu na dalszy plan i chodziło o to, żeby John Wick na kreatywne sposoby po prostu mordował ludzi, którzy chcą zamordować jego, zaznaczmy, bo to, to jest to, co wyróżnia go od pozostałych zabójców. Więc druga rzecz, która bardzo mnie uspokoiła w pierwszej połowie filmu, a właściwie już na samym początku, to to, że ten film wyraźnie mruga do nas i mówi nam: tak, tak, to jest film osadzony w świecie Johna Wicka, nie miej co do tego żadnych wątpliwości. Mamy te same palety barw, mamy podobne, a czasem nawet te same motywy muzyczne. Mamy Hotel Continental i kilka innych. Wraca Lance Reddick jako Charon, no to już jest niestety nieżyjący aktor. I to chyba jest już ostatnia jego rola filmowa, którą zobaczymy na wielkim ekranie. Wraca Ian McShane jako Winston i wraca Anjelica Huston jako Katia, szefowa ruskiej Romy, którą ostatnim razem widzieliśmy w trzeciej części z podtytułem Parabellum i muszę powiedzieć, ona kradnie ten film, to znaczy każda scena, w której jest, sprawia, że chcemy jej więcej. Nie, wiecie, ona była tak drugorzędną postacią w filmie, w którym było tak wiele postaci, jak właśnie Parabellum, ale tutaj ona naprawdę może pokazać więcej i wielką uciechą było oglądanie jej w każdej scenie, w której się pojawia. Do samego Keanu Reevesa i Johna Wicka przejdę jeszcze za moment, ale z pozostałych elementów, które sprawiają, że oglądasz ten film i mówisz, no przecież to jest John Wick, tylko bohater się trochę zmienił. To oczywiście to, co najważniejsze, czyli doskonale dopracowane sceny choreograficzne. To, co sprawia, że wiemy, że ten film wymyślili i stworzyli byli kaskaderzy. Mamy obowiązkową scenę w klubie, jak to w Johnie Wicku. Mamy gun porn, czyli nowoczesne narzędzia zbrodni, które wyglądają i brzmią jak dzieła sztuki. Serio, nie wiem dlaczego i polecam wam zwrócić na to uwagę, jeżeli jeszcze jesteście przed seansem. Ja nie słyszałem wcześniej w kinie tak dobrze brzmiącego wystrzału z shotguna. Nie wiem, nie wiem czemu, nie wiem jak to działa, ale za każdym razem, kiedy Norman Reedus, który pojawia się w tym filmie, nie ma wielkiej roli, ale pojawia się, używa właśnie shotguna, za każdym razem jak strzela, to czuć potęgę tej broni. Zresztą każde uderzenie w walce wręcz, każdy wystrzał naprawdę bardzo dobrze brzmi. Udźwiękowienie tego filmu to jest najwyższej próby, ale tak jak powiedziałem, tu przede wszystkim chodzi o gun porn. Tak więc Ballerina nie marnuje twojego czasu i wyraźnie, patrząc ci prosto w oczy, mówi do ciebie: tak, przyszedłeś, żeby oglądać akcję w stylu Johna Wicka i to właśnie dostaniesz. Po drugie, wyraźnie pokazuje, że to jest osadzone w świecie Johna Wicka i cały czas mamy nawiązania do Johna Wicka, jak i samego Johna Wicka, ale na to wszystko nakłada się rzecz trzecia. Mocno ten film stoi na bohaterce w wykonaniu znakomitej Any de Armas, która jest oczywiście kobietą i jak to mówi jedna z trenerek Eve na samym początku filmu,
You will always be weaker You will always be smaller.
Nie walcz tak jak faceci. Jesteś słabsza, jesteś mniejsza, jesteś kobietą, nie zmienisz tego, adaptuj się i walcz jak kobieta, improwizuj. I to jest jeden z najmocniejszych elementów tego filmu. To nie są tylko puste słowa, to jest coś, co będziecie widzieli jeszcze wielokrotnie podczas seansu, po tym jak te słowa padną. Nie próbuje nam się wmówić, że bohaterka jest taka sama jak John Wick. Nie! To nie jest też Kapitan Marvel, która położy z łatwością każdego przeciwnika. Eve często obrywa, a my widzimy, jak ciągle się adaptuje do trudnej sytuacji, co bywa spektakularne, a bez wyjątku jest intrygujące. Jest co najmniej jedna scena walki wręcz, która jest ultra brutalna. Czy Eve potężnie obrywa od faceta. On ją pomiata, on ją rzuca po ścianach, a ona robi co może. Ona wskakuje mu na plecy, ona wydłubuje mu oko, ona zakłada mu dźwignię i próbuje go udusić i w końcu z trudem łamie mu rękę, zdobywając przewagę. I muszę tutaj sobie pozwolić na mały przytyczek w stronę serialu The Last of Us i tam przedstawienia bohaterki Ellie, która też jest drobna i też jest kobietą, ale w jakiś taki sposób twórcy nie myśleli, jak można wykorzystać jej przewagi, jak ona może improwizować. No więc właśnie Ballerina stanowi zestaw gotowych recept i odpowiedzi dla twórców The Last of Us. Kiedy walczysz z silniejszym, musisz grać nieczysto i zmienić reguły gry. To jest to, co mówi trenerka Eve. Ballerina doskonale to wyraża w praktyce. A jeszcze lepiej, kiedy wychodzi poza to, czego my po tym filmie się spodziewamy i zaskakuje nas kilkoma świeżymi pomysłami. I te na szczęście następują w drugiej połowie filmu, która jest lepsza niż ta pierwsza połowa. Ale a propos popisów kaskaderskich, jak być może zauważyliście, muszę się pochwalić, nagrywam tę recenzję na stojąco. Bo zdrowa postawa jest ważna zupełnie jak u baleriny. Wiecie, odkąd trochę więcej czasu spędzam z vlogiem, odkąd też więcej robię streamy growe, to podnoszone biurko jest dla mnie ogromnym wybawieniem. Jakby naprawdę jest wybawieniem dla mojego kręgosłupa. Nie ma lepszego sposobu na to, żeby zmienić swoją postawę, niż na przykład podczas pięciu godzin pracy albo streama po prostu wstać. I dla komfortu pracy mojego kumpla i montażysty bez schematu, Michała, zamówiliśmy także biurko stojące E siedem plus od firmy FlexiSpot, które też wam polecam. Jest eleganckie, a wy wybieracie sobie kolor stelaża i kolor blatu podczas zamówienia. Jest mega stabilne i wytrzymałe, dźwiga do dwustu kilogramów obciążenia. No i oczywiście ma elektryczną regulację wysokości od sześćdziesięciu do stu trzydziestu jeden centymetrów z możliwością zapisania ustawień. Do tego wyświetlacz i port ładowania U S B. Jak na razie sprawdza się znakomicie, więc jeżeli macie pracę, która jest siedząca, jeżeli bardzo dużo czasu spędzacie przed komputerem w pozycji siedzącej, naprawdę warto dla własnego zdrowia i dobrego samopoczucia zafundować sobie biurko podnoszone. I najlepiej dorzucić do tego jeszcze bieżnię stacjonarną, żeby sobie chodzić w trakcie pracy i tracić kilogramki, którą też znajdziecie we FlexiSpot. To biurko, bieżnie, ale także ergonomiczne krzesła, wygodne sofy i więcej znajdziecie właśnie na stronie FlexiSpot. Link do biurka i do sklepu znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam. Ale wracając do baleriny. Film pokazuje pazurki w więcej niż jednej scenie. A ja panam się po prostu cieszy, szczególnie jeśli lubicie te szalone inscenizacje akcji w Johnie Wicku. Widzieliśmy w Johnie Wicku właśnie już każde możliwe zastosowanie każdej możliwej broni, włącznie z długopisem i nawet końskim kopytem. Ale w balerinie wjeżdżają granaty. Ana de Armas biega z pasem granatów i robi rzeczy wspaniałe i wybuchowe, ale z taką gracją i pomysłowością, że jest to po prostu wyższa kultura. Wjeżdżają też łyżwy jako bardzo niebezpieczna broń. Dobrze usłyszeliście. Łyżwy i wcale nie na nogach. Jest miotacz ognia, z którym sceny chyba robią największe wrażenie, także audiowizualne. I są też talerze w jednej z najlepszych i najzabawniejszych scen w całym filmie, w pewnej małej niemieckiej mieścinie, w której wszyscy są przeciwko Eve. Także ten film nie marnuje żadnej okazji, żeby dać nam wysokooktanową, a ponad wszystko świetnie zaplanowaną, zainscenizowaną i wykonaną akcję. Ponownie, nie ma dłużyzn, nie ma psychologizowania, nie ma melodramatyzmu. Mogą być tacy, którzy powiedzą, no ale oczekiwałbym od scenariusza znacznie więcej, tu chodzi o jakieś pogłębienie poza... To jest niepotrzebne. Znaczy, to jest zbędne w przypadku tej serii. I dopiero we właściwym momencie ten film wypuszcza Babę Jagę. A przez Babę Jagę oczywiście mam na myśli Johna Wicka, czyli Keanu Reevesa.
All of this for what? Is a собачки?
Это была не просто собачка.
Co mogę powiedzieć, niczego wam nie zdradzając? Ten film poradziłby sobie nawet bez Johna Wicka, ale że jest, to można potraktować go jako wisienkę na szczycie tego tortu. Nie tylko dostaje więcej scen i więcej do zrobienia, niż byście sobie wymarzyli. To właśnie z perspektywy Eve widzimy jeszcze bardziej, jakim badassem i mistrzem swojego fachu jest John Wick. Oglądanie go w akcji to jest naprawdę deserek. Przepyszny deserek po doskonale przyrządzonym steku, kiedy już naprawdę nie mamy miejsca w brzuszku, ale jemy ten deserek i myślimy, żyćko jest piękne. Keanu urodził się do tej roli i jedynie cieszę się, naprawdę cieszę się, że dostaniemy więcej Johna Wicka, bo pękłoby mi serce, gdybym miał świadomość, że widzę go na ekranie po raz ostatni właśnie w Ballerinie. A też sama Ana de Armas mogłaby dźwigać dalej tę franczyzę wespół z nim, bo tak dobrze odnajduje się w tej roli i tak dobrze odnajduje się w roli po prostu żeńskiej wersji Johna Wicka, ale jednak, no właśnie, troszeczkę innej. Jako gwiazda kina akcji sprawdza się doskonale, jest zabójcza, jest rezolutna, jest skuteczna, niczym Nikita z pamiętnego filmu Luca Bessona, ale nie idą za tym żadne zbędne rozterki, ani emocjonalnie nic bardziej złożonego niż to, co oferował nam John Wick. To po prostu kawał doskonale dopracowanego, pełnego czystej rozrywki i znakomitej rasowej akcji e, kina spod znaku Johna Wicka, na które liczyłem i które dostałem z kilkoma niespodziankami i dodatkami. siedem i pół na dziesięć to jest moja ocena, to jest dobra ocena. Mission Impossible mogłoby się naprawdę uczyć od baleriny więcej niż jednej rzeczy, a przede wszystkim tego, jak nie zanudzać widza, jak dać mu więcej akcji, w proporcji do metrażu filmu, bo ten film trwa mniej niż dwie godziny, Mission Impossible Final Reckoning trwa prawie trzy, a mógłbym stamtąd wykroić jakąś godzinę tego, co mi się podobało. W Ballerinie podobało mi się w zasadzie wszystko. Jeśli szukacie dobrej rozrywki w postaci pomysłowej masakry, koniecznie idźcie do kina. Jeżeli jesteście fanami Johna Wicka, podobnie jak ja, i chcielibyście mieć więcej Johna Wicka, bezapelacyjnie idźcie do kina, może nawet dwa razy. Bardzo miłe zaskoczenie, ale czekam na wasze komentarze i na wasze opinie. Zostawcie je w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekaw tego, co myślicie o Ballerinie. Dajcie łapkę w górę, bo to zawsze pomaga materiałom. I pamiętajcie, żeby sprawdzić być może biurko podnoszone dla siebie, być może ergonomiczne krzesło w linku do sklepu FlexiSpot, który znajdziecie w opisie pod filmem. Możecie też, jeżeli macie ochotę, wesprzeć bez schematu na Patronite. Link znajdziecie gdzieś tutaj, się teraz wyświetli. Zakładka.